Nakłaniana do tego, by oddać swoje dziecko do adopcji.
Tłumaczy prezeska Fundacji Po Drugie Agnieszka Sikora. W domu na Ursynowie młode matki będą miały swój pokój, ale też kuchnię czy pralnię, żeby nauczyć się obowiązków domowych.
Te dziewczyny młode muszą się właśnie w tym domu nauczyć samodzielnego życia.
Dodaje autor projektu domu Jan Kucza-Kuczyński. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, budowa domu zakończy się pod koniec roku.
A na eska.pl możecie zobaczyć, jak będzie wyglądał budynek. Studenci ratują życie. Właśnie ruszyła 12. edycja akcji Helpers Generation. Na uczelniach w całej Polsce odbywa się rejestracja potencjalnych dawców szpiku. W związku z pandemią wszystko jest online. Każdy chętny może bezpiecznie w domowych warunkach zarejestrować się jako potencjalny dawca szpiku.
Możemy pakiet rejestracyjny zamówić poprzez specjalnego linka, bądź zgłosić się do jednego z naszych liderów, który ma pakiet w domu i oczywiście w restrykcjach sanitarnych odebrać taki pakiet.
Mówi koordynator akcji Bartek Cisek i dodaje, że do 18 kwietnia zarejestrować może się każdy w wieku od 18 do 55 lat o ogólnie dobrym stanie zdrowia. Tymczasem w stolicy niedługo ma się pojawić kolejny wieżowiec. Działka, na której ma stanąć, należy do archidiecezji warszawskiej. Niedługo może ruszyć realizacja i więcej o